Cześć, z tej strony trener Łukasz Choiński, a w tym filmie zrobimy sobie trening góry ciała plus cardio. Zapraszam. Na początek się rozgrzejemy, także bierzemy głęboki wdech, podnosimy ręce do góry, wyciągamy się w górę. Teraz przejdź do przodu, wypchnij mocno plecy, zrób kilka takich ruchów barkami w tył, coraz większe koła, żebyśmy przygotowali wszystkie stawy do dzisiejszego treningu, w jedną, w drugą stronę. Tak jest. I teraz delikatne skręty tułowia też w jedną, w drugą stronę. Schodzimy niżej, delikatne koła biodrami. Tak, biodra trochę rozgrzejemy w jedną, w drugą stronę. Spokojnie, nie spieszymy się. Jeszcze niżej. Stawy skokowe, także takie kółeczka w stawie skokowym. No i druga noga to samo. Też kręcimy, kręcimy. Tak jest. No i teraz robimy wykopy, przód i tył. Tak, żeby jeszcze trochę biodro przygotować do naszego treningu. I to samo w drugą stronę, czyli odwracamy się w drugą stronę. I teraz tutaj robimy takie delikatne wykopy. No i co? Czas trochę pobiegać w miejscu. Podnieść ręce, góra, dół. I tu mamy zadanie podnieść jeszcze bardziej tętno, żeby zrobiło ci się cieplej. Może już tu lekka zadyszka się pojawić. Dodaj teraz takie duże koła rękoma. Super. I to samo w drugą stronę. Ok, teraz lekko nogi do boku, napnij brzuch, dodaj sobie kołowrotek. Barki opuszczone. Super. No i stajemy jeszcze, łapiemy dłonie, robimy kilka takich ósemek tutaj w nadgarstkach. Bierzemy głęboki wdech, wydech i jesteśmy gotowi do treningu. Czas na pierwszą rundę. W pierwszej rundzie będziemy krzyżowali nogę z przodu i będziemy naskakiwać na stopę, utrzymując równowagę. Uwaga, uwaga, go. Raz, dwa, trzy, tak? Trzy, czyli biegamy, krzyżując nogę z przodu. Napnij brzuch, jesteś delikatnie tak pochylony, pochylona do przodu i krzyżujesz nogi. Raz, dwa, zatrzymaj i przy tym zatrzymaniu staraj się złapać równowagę, tak? Czyli hop i zatrzymujesz. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Super. Możesz sobie przyspieszyć, jeżeli chcesz. Oddychaj spokojnie. No i walczymy. Tak jest. Te zatrzymanie tutaj też jest ważne. Staramy się złapać równowagę i chwilę przytrzymać w tej równowadze. Oczywiście naskakujesz na lekko ugiętą nogę w kolanie. Ok, rozluźniamy nogi. Łapiemy oddech. Czas na Pompki. Zaczniemy sobie od wąskiej pompki, czyli łokcie pójdą blisko ciała i pamiętaj, z głową idziesz daleko w przód i tu będziesz mieć też czas na uspokojenie oddechu. Go. Dół i góra, czyli będziemy robić same takie pompki. Im niżej schodzisz, tym jest trudniej. I zauważ, jak ja mam ustawione łokcie. Zobacz. Blisko ciała idą. To nie jest taka pompka, że łokcie mi się gdzieś tam rozchodzą. Mm. Tylko po pierwsze mam ustawione dłonie na szerokość barków. Głowę, głową idę w przód. Patrzę w podłogę. No i pompuję. Tak, brzuch napięty. Pamiętaj o tym wyjściu tułowiem w przód, czyli nie schodzisz tutaj, mm, tylko muszę wyjść w przód. Tak jakbym chciał dotknąć głową coś, co jest daleko przede mną. Go. Dół. Góra. Pompujemy, pompujemy. Jeszcze, jeszcze. Ok. Powoli wstajemy. Nie spiesz się. Rozluźnij barki, rozluźnij nadgarstki. I teraz będziemy robić jumping jacki. Będziemy krzyżować nogi raz z przodu, raz z tyłu. Oczywiście brzuch będzie cały czas napięty. Popatrz. Czyli krzyżujesz raz z przodu, raz z tyłu. Tu masz brzuch napięty i robimy takie jumping jacki. Mhm. No i też staramy się troszkę zmęczyć, nie trzeba wysoko skakać. Ale pamiętaj, że tu tułów jest cały czas napięty i amortyzuje te nasze skoki. Tak, raz noga idzie do przodu, raz do tyłu. Super. Oddychaj. No i robimy te jumping jacki. Tak jest. Jeszcze, jeszcze. Całe czterdzieści pięć sekund. Mhm. Okej. Rozluźniamy nogi. Łapiemy oddech, jak tam z zadyszką. Mam nadzieję, że jest. Przechodzimy teraz do szerokiej pompki. Czyli ręce teraz pójdą szerzej niż barki i tutaj łokcie będą mi się rozchodziły na boki. Czyli szersze ustawienie dłoni i łokcie idą do boku. I oczywiście od ciebie zależy, jak bardzo pomęczysz tutaj klatkę piersiową. Im niżej schodzisz, tym jest trudniej, tym bardziej musisz się zaangażować do tego ćwiczenia. Tak jest, go. Jeżeli to jest dla ciebie jeszcze za trudne, ugnij ręce tylko troszkę i już się podnosisz do góry. Tylko trochę i góra. Jak dasz radę, schodź niżej. Patrz w podłogę i pompujemy. Tak jest. Dół i góra. Mhm. Super. Jeszcze, jeszcze.
Jak tam? Męczymy klatkę piersiową? Okej, wystarczy tych pompek. Powoli wstajesz, rozluźniasz barki. I teraz będziemy biegać na trzy kolano w górę. Brzuch będzie napięty, barki będą opuszczone i oczywiście też zależy nam na zadyszce. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, tak? Czyli z napiętym brzuchem, barki opuszczone. Super. I zatrzymaj. Zatrzymaj. Super. I teraz tylko w ten sposób sobie biegamy. Oczywiście, jeżeli chcesz, możesz to przyspieszyć. Im wyżej podniesiesz kolano, tym jest trudniej, tym się bardziej pomęczysz. No ale o to nam chodzi. Także walczymy, walczymy. Go. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Tak jest. Jeszcze, jeszcze. Aha. Tak i tu znowu przytrzymujesz na chwilę na te trzy. Ok. Rozluźnij nogi. Łap oddech. Schodzimy znowu na matę. I teraz na tej macie będziemy w podporze. I w tym podporze ja będę schodził na przedramiona. Robię cios, cios i wstaję. Przedramię, cios, cios i wstajesz. Ok? Przedramię, go. Cios, cios, wstajesz. Nie musisz się spieszyć. Staraj się to robić na napiętym brzuchu. Oddychaj spokojnie. Tak jest. Bum, bum. I wstajesz. Super. Hop, hop. I wstajesz do podporu. Tak, jest jeszcze kilka razy. Damy radę. Mhm. Okej. Super. No i teraz siadamy, rozluźniamy barki, rozluźniamy nadgarstki. Runda zaliczona.
Czas na kolejną rundę. Zaczynamy od tego biegu krzyżowanego z przodu. Pamiętajcie o zatrzymywaniu równowagi na końcach tutaj, żeby też włączyć mięśnie głębokie do pracy. Go. I zatrzymujesz. Raz, dwa, trzy. Tak jest. Przytrzymaj. Raz, dwa, trzy. Super. Aha. I przytrzymaj. Raz, dwa, zatrzymaj. Biegamy, biegamy. I utrzymujemy równowagę. I to samo. Możesz przyspieszyć. Dostosuj to do swoich możliwości. Tak jest. Jeszcze, jeszcze. Aha. Super. Okej. Pobiegaliśmy, łapiemy oddech. Co teraz? Pamiętasz? Schodzimy. No i czas na wąską pompkę, czyli znowu patrzysz w podłogę, barki na szerokość mm, dłoni, dłoni na szerokość barków, tak to miało być. <laughs> I idziemy. Go. Dół i góra. I znowu. Im niżej schodzisz, tym jest trudniej. Dopóki ręce są słabe, dopóki tricepsy są słabe, zobacz, uginaj ręce tylko trochę i stąd się już wypich- wypychaj do góry. Tak? Hop. Się wypycham, ale za każdym razem zobacz, uginam rękę w łokciu. To nie jest schodzenie tutaj. Ok, idę w przód, uginam i góra. Chcesz się bardziej pomęczyć? Zejdź niżej. Dół i góra. Tak jest. Mhm. Oddychamy, walczymy. Super. Jeszcze, jeszcze. Jeszcze kilka powtórzeń. Ok. No i powoli wstajemy. Porobiliśmy trochę pompek. Mam nadzieję, że trochę ręce się pomęczyły. Możesz rozluźnić sobie nadgarstki, jeżeli chcesz. No i teraz będziemy robić jumping jacki. Krzyżujemy przód, tył. Go. I znowu w tej części staraj się tak to robić, żeby poczuć, że robi ci się ciepło, że tętno się podnosi. Jeżeli pojawi się jakaś zadyszka, to tylko należy się z tego cieszyć. Go. Super. Tak jest. Jumping jack. Przód i tył. Krzyżujesz nogi. Pamiętaj o napiętym brzuchu. Mhm.
Super. No i już rozluźniamy. Idziemy z powrotem na matę, bo czekają nas teraz szerokie pompki. Uwaga, uwaga, ręce szerzej niż barki. Patrzysz w podłogę i łokcie idą na boki. To jak? Zaczynamy? Go. Dół i góra. Mhm. Góra. Brzuch jest też napięty. Tu męczysz klatkę piersiową, ale staraj się w międzyczasie uspokajać oddech. Tak, żeby te podniesione tętno podczas tych pajacyków, tych jumping jacków, tu troszeczkę się wyrównało. Dół, góra, super. Go, go, go. Mhm. Ciach, dół i podnoszę się. I znowu się podnoszę, tak jest. Jeszcze, jeszcze. Ostatnie sekundy, ostatnie pompki. Super. Powoli wstajemy, tu się nie spiesz. Wstań sobie powoli, rozluźnij barki, rozluźnij nadgarstki. No i teraz będziemy biegać i na trzy kolano pójdzie w górę. Pamiętaj też o napiętym brzuchu i oddychamy cały czas. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Tak jest. Jeżeli możesz, podnieś nogę wyżej. Jeżeli możesz, przyspiesz trochę. Ale pamiętaj, żeby to dostosować do swoich możliwości. Oczywiście, tak żeby te możliwości trochę zwiększyć, tak? Czyli nie tak, żeby nie było zadyszki, tylko tak, żeby ta zadyszka na pewno wystąpiła. Go! Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. I też na trzy przytrzymujesz chwilę kolano w górze. Super. Jeszcze, jeszcze. Ok, rozluźniamy nogi. Łapiemy oddech. Mam nadzieję, że zadyszka wystąpiła. No i schodzimy teraz do podporu. No i w tym podporze będziemy schodzić do dołu, robić dwa ciosy i wstawać. To jak? Podpór i go. Dół, dół, cios, cios. Wstaję, wstaję. Dół, dół. I cały czas w ten sposób. I tu znowu nie spiesz się. Możesz to sobie robić wolno. Tak jest. Góra, góra. Cios, cios. I powoli się podnosisz. Jak tam? Udaje się to zrobić? Jeżeli by było bardzo ciężko, możesz po prostu zejść na kolanach. I na kolana po prostu robisz dokładnie to samo. Czyli dół, dół, cios, cios, wstaje, wstaje. Jak dasz radę, idziesz do podporu. Tak jest. Ok. Rozluźniamy barki, nadgarstki. I kolejna runda zaliczona. Super.
Czas na rundę numer trzy. Rozluźnijcie sobie nogi, barki, nadgarstki. No i zaczynamy od tego biegania z krzyżowaniem z przodu i z naskakiwaniem na nogę. Go! Trzy, tak. Raz, dwa, trzy. Czyli biegamy do boku. Krzyżowanie jest z przodu. Aha. Raz, dwa, trzy. Super. I biegamy. Jesteśmy nisko. Barki są opuszczone. Brzuch napięty. I biegasz z jednej strony na drugą. Tak jest. Raz, dwa, trzy. Mhm. Jeszcze chwila. Biegaj, biegaj. Możesz przyspieszyć. Jak są siły, to je wykorzystaj. Okej, rozluźniamy nogi. Łapiemy oddech. Schodzimy na dół. Pompka wąska. Na szerokość barków. Dłonie. Idziemy w przód. Brzuch napięty. Łokieć blisko ciała. To co? Go. Dół i góra. I oczywiście oddychamy, żeby trochę ten oddech tu uspokoić przy tej pompce. Dół, góra. Tak jest. Wolno. Tu się nie trzeba spieszyć. Oczywiście, jeżeli chcesz, jak przyspieszysz, to zrobisz więcej pompek w ciągu czterdziestu pięciu sekund. No ale spokojnie. Dół, góra, dół. Tak jest. Jeszcze, jeszcze. Patrz w podłogę. Idź głową w przód. Aha.
Ok. Powoli przechodzimy do siadu. Powoli wstajemy. Mam nadzieję, że pompki dały Ci w kość. Rozluźnij sobie nadgarstki, rozluźnij nogi. No i teraz czas na jumping jacka. Brzuch napięty. Dłonie mogą być na biodrach. I teraz sobie tylko skaczemy. Ale w międzyczasie oczywiście dbamy o to, żeby podnieść tętno, doprowadzić się do zadyszki i porządnie się pomęczyć. Tak jest. Super. Jeszcze, jeszcze. Aha. Napięty brzuch. Kontroluj to, żeby tu brzuch nam amortyzował. I robimy jumping jacki. Raz noga z przodu, raz z tyłu. Łapiemy oddech. No i co? Znowu czas zejść na ziemię. Ręce szerzej niż barki. Pompka szeroka. Klatka piersiowa będzie mocno zaangażowana. No i pamiętaj, że głębokością schodzenia, go, regulujesz poziom trudności. Im niżej schodzisz, tym jest trudniej, tym bardziej zmuszasz klatkę piersiową do pracy. I o to chodzi, więc jeżeli dasz radę zejść nisko, to staraj się tak właśnie ćwiczyć. Mhm. Go. Dół, góra, dół i góra. Super. Walczymy, walczymy. Oddychamy. Nie dajemy za wygraną. Zrób jak najwięcej pompek potrafisz. Pomęcz ręce. Ok. No i powoli wstajemy. Jak tam góra ciała? Została w kość. Rozluźnij barki, nadgarstki. Wstań sobie. Rozluźnij nogi. No i czas teraz pobiegać z kolanem na trzy. Brzuch napięty. Go. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Super. Pam, pam, pam. Czyli zatrzymujesz na chwilę uniesione kolano. Tak jest. Jeszcze, jeszcze. Aha. Wbrew pozorom czterdzieści pięć sekund to jest całkiem sporo czasu. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
Pam, pam, pam. Podnieś wyżej kolana jak możesz. Nie bój się zmęczyć. Walcz do końca. Potem będziemy odpoczywać. Ok, rozluźniamy nogi. Łapiemy oddech. Schodzisz jeszcze raz na matę. No i teraz czas na ten podpór ze schodzeniem w dół. Przejdź do podporu, patrz w podłogę i go. Dół, dół, cios, cios. Wstaję, wstaję. Mhm. Pamiętaj o tej wersji mniej zaawansowanej, czyli na kolanach. Cios, cios. Hop, hop, tak jest. Oddychaj. Jeszcze, jeszcze. Tu już powinno być ciężko. Góra, góra. Dół, dół. Cios, cios. Góra, góra, tak jest. Okej. Siadamy. Rozluźniamy barki, nadgarstki. I runda zaliczona. Super. Czas się chwilę porozciągać. Bierzemy głęboki wdech. Zatrzymaj ręce, wyciągnij się do sufitu. Przejdź do przodu, wypchnij plecy. Staraj się już spokojnie oddychać, żeby wyrównywać oddech. Rozluźnij barki, rozluźnij nadgarstki. Głęboki wdech, spokojny wydech. Znowu to samo. Tak jest. Ok, rozluźniamy nogi. Teraz jedna noga idzie do tyłu. Wciskasz mocno piętę. Staraj się poczuć łydkę tam, tej nogi z tyłu. Barki są opuszczone. Cały czas oddychasz. Zobaczysz, jak tętno ci opadnie lekko w dół. To zrobi się chłodniej, bo teraz jak najbardziej może być gorąco. Złap równowagę, złap za palce. Wypchnij biodra lekko do przodu. Przytrzymaj. Ok, połóż. Samo druga noga. Dopchnij piętę. Tak jest. Ok, wróć, złap równowagę. Złap za palce, odciągnij nogę, dopchnij. Staraj się utrzymać równowagę. Połóż nogę. Jedna ręka idzie do przodu i daje ją do boku, żeby tu bark się rozciągnął. Chwilę przytrzymuję.
Super, to samo druga ręka. Idziemy do boku. Oddychamy. Teraz obydwie ręce pójdą w tył. Staraj się otworzyć klatkę piersiową. Pociągnij mocno ręce w dół, żeby rozciągnąć piersiowy mięsień tutaj. Mhm. I złap teraz za łokieć. Pociągnij. Przytrzymaj. I to samo druga ręka. Łapiesz, ciągniesz w tył. Super. Weź głęboki wdech. Zatrzymaj ręce, wyciągnij się do góry. I przejdź teraz do boku. Bok ciała się tutaj rozciągnie. Mam nadzieję, że już czujesz, że robi się trochę chłodniej, że tętno się obniża. Oddychaj spokojnie cały czas. Super. No i na koniec bierzemy dwa wdechy. Jeden. Wydech. I ostatni, najgłębszy wdech. Wydech. No i nasz trening uważam za zaliczony. Brawo! No i już, trening zaliczony. Jeżeli Ci się podobał, daj kciuka w górę. Koniecznie napisz mi w komentarzu poniżej, jak Ci poszło. No i polecam Ci zasubskrybować mój kanał na YouTubie, dzięki czemu będziesz dostawać powiadomienie o kolejnych treningach, które będą się tu pojawiać. Dzięki czemu będziesz na bieżąco, będziesz wiedzieć w pierwszej kolejności, że jest nowy trening i będzie Ci korciło, żeby go spróbować. A to wszystko tylko dla Twojego dobra. To wszystko na dzisiaj. Cześć!